Jakie czołgi posiada Polska? Zacznijmy od tego, że no, posiadamy dosyć bogatą, można powiedzieć, rodzinę czołgów, jeśli chodzi o typy. Mamy jeszcze postsowieckie T siedemdziesiąt dwa, mamy głęboką modernizację tych T siedemdziesiąt dwa, czyli nasze P T dziewięćdziesiąt jeden. Posiadamy również czołgi Leopard dwa i to w kilku wersjach, A cztery, A pięć oraz w polskiej modernizacji P L. No, o tym, dlaczego do tego doszło, porozmawiamy później. Oraz posiadamy, no, można powiedzieć, takie nowsze zakupy, czyli czołgi K dwa Black Panther, czołgi południowo-koreańskie oraz czołgi Abrams. Pamiętajmy też, że no, pewna ilość czołgów jeszcze ma do nas dotrzeć. Ale zacznijmy od tego najstarszego, czyli od T siedemdziesiąt dwa. Oczywiście są to czołgi T siedemdziesiąt dwa też w dwóch wersjach właściwie, chociaż nie wiemy, co nam zostało i w jakiej ilości, ponieważ przed dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem mieliśmy ich około trzystu sześćdziesięciu, trzystu siedemdziesięciu. Tutaj te liczby były bardzo płynne, ponieważ część była w służbie, część była zmagazynowana czy też w rezerwie. Później doszło do przesunięcia tych czołgów z rezerwy do służby, ale obecnie mamy ich maksymalnie kilkadziesiąt sztuk. No, bliżej trzydziestu niż osiemdziesięciu, może tak to ujmijmy. No, jednak większość z nich została przekazana. Musimy pamiętać, że to czołgi no, nie do końca nowoczesne. Trzyosobowa załoga, około czterdziestu dwóch do czterdziestu trzech ton masy, stu dwudziestopięciomilimetrowa armata, trzyosobowa załoga, ponieważ mamy automat ładujący. Tutaj występuje ten problem latającej wieży, no ale on występuje we wszystkich czołgach, gdzie nie ma izolacji amunicji. No nie mówiąc o tym, że w T siedemdziesiąt dwa jest problem z tym, że o ile ten magazyn amunicji jest położony nisko, to ten zapas A M O jest jednak no, wszędzie, w całej wieży, więc łatwo trafić. No ale może się nie zagłębiajmy, ponieważ o tych czołgach mógłbym gadać, no jak wiecie z mojego innego kanału, naprawdę bardzo długo. Kolejnym czołgiem, tak jak powiedziałem, jest P T dziewięćdziesiąt jeden. P T dziewięćdziesiąt jeden, którego mieliśmy dwieście trzydzieści kilka sztuk, minimum sześćdziesiąt zostało przekazanych, prawdopodobnie większa ilość. I jest to nasza głęboka modernizacja czołgów T siedemdziesiąt dwa, gdzie zastosowaliśmy lepsze S K O, gdzie w ogóle zastosowaliśmy S K O, gdzie zastosowaliśmy pancerz reaktywny, gdzie wprowadziliśmy zmiany w silniku. No, można powiedzieć dużo zmian, które mocno zwiększyły możliwości tych czołgów. I były to czołgi produkowane jako nowe oraz czołgi, które powstawały na, no, można powiedzieć, podstawie czołgów T siedemdziesiąt dwa. I tutaj są to czołgi, które poza tym, że nasza armia kupowała, były one również sprzedawane na zewnątrz, czyli dla Malezji.
gdzie na przykład zwyciężyły z T dziewięćdziesiąt, tak żebyśmy tutaj znali możliwości tego czołgu, tylko że jednak to jest czołg z lat dziewięćdziesiątych, pełen ograniczeń i wad, które odziedziczył po T siedemdziesiąt dwa. Ale czołg dobry, nie powiem, że nowoczesny, ale dobry. Więc najprawdopodobniej mamy ponad sto egzemplarzy, ale gdyby mi miał ktoś powiedzieć, ile ich naprawdę jest, to bym no, raczej na to nie poszedł. Myślę, że sto dziesięć, sto dwadzieścia, maksymalnie sto sześćdziesiąt. Kolejnym czołgiem są Leopardy dwa. Tutaj należy pamiętać, że mamy ich około dwieście trzydzieści trzy sztuk, sześćdziesiąt sześć sztuk w wersji dwa A cztery, sześćdziesiąt dwie sztuki w wersji P L, czyli już w tej wersji zmodernizowanej, i około stu pięciu w wersji A pięć. Jeśli chodzi o wersję A cztery, to ona niestety no, ma pewne ograniczenia. Tu może od razu powiem, że te czołgi były zakupione przez nas jako używane w takich dwóch transzach, na początku A cztery, później A pięć. I te A cztery borykały się z takimi problemami, że już były zużyte i dodatkowo były problemy z częśćmi. I chociaż nasi magicy potrafią robić rzeczy przeróżne, to jednak postanowiono, że przeprowadzi się modyfikację, która wpłynie na możliwości tych czołgów, czyli polepszymy opancerzenie. Oczywiście tutaj limitem była waga i problemy z konstrukcją. No, one nie były przystosowane, no i już troszkę mają za sobą życia, żeby je mocno dopancerzyć, ale postanowiono, że będzie wprowadzona wersja P L, czyli szereg zmian, remonty generalne, no i ten czołg już jest w wersji P L. Najprawdopodobniej te wersje A pięć też zostaną zmodernizowane do wariantu P L i bardzo dobrze, to jest dobry, nadal bardzo dobry czołg. Może nie najlepszy w tych wersjach A pięć czy P L, ale jednak możliwości są duże. Czteroosobowa załoga, stu dwudziestomilimetrowa armata. Tutaj nie powiedziałem, gdy mówiłem o P T dziewięćdziesiąt jeden, tam mamy trzyosobową załogę, automat ładujący, stu dwudziestkę piątkę, jeśli chodzi o armatę, a w przypadku Leopardów, a w przypadku Leopardów tu już mamy, można powiedzieć, te rozwiązania natowskie, sto dwadzieścia milimetrów. Więc te trzy czołgi są z nami od wielu lat. T siedemdziesiąt dwa, P T dziewięćdziesiąt jeden i Leopard dwa w różnych wersjach. Pamiętajmy, że T siedemdziesiąt dwa też mieliśmy te zwykłe M-ki, ale też je modernizowaliśmy do wariantu R, na przykład wprowadzając zmiany, jeśli chodzi o przyrządy obserwacyjne. Ale niedawno pojawiła się nowość, a właściwie dwie nowości. I mowa tutaj o czołgach Abrams oraz o czołgach K dwa. Zacznijmy może od czołgów K dwa. Są to czołgi południowo-koreańskie, stosunkowo lekkie, ważące około pięćdziesiąt pięć ton, trzyosobowa załoga, stu dwudziestomilimetrowa armata gładkolufowa, automat ładujący i podpisaliśmy umowę na zakup stu osiemdziesięciu egzemplarzy. Najprawdopodobniej ta ilość się zwiększy. Nawet były głosy, że będziemy je produkować u nas, no, jeśli się dogadamy.
I tych czołgów, tak jak powiedziałem, na razie zamówiono sto osiemdziesiąt. Najprawdopodobniej kolejne sto osiemdziesiąt sztuk zostanie zamówione w tym roku. I są to czołgi nowoczesne o bardzo dobrym S K O, o dużych możliwościach. Posiadamy ich obecnie przynajmniej dwadzieścia osiem sztuk. Więc czołg fajny, czołg lekki, dosyć słabo opancerzony, jeśli chodzi o boki. Tutaj są, można powiedzieć, głosy, że najprawdopodobniej zostanie on dopancerzony o kilka ton. Przydałby się jakiś system aktywnej ochrony, obrony, no i to by rozwiązywało wiele problemów. Ale ostatnim z tej wielkiej piątki naszych czołgów, chociaż T siedemdziesiąt dwa już jest w takiej liczbie, że no nie można powiedzieć, że jest ich zbyt dużo, jest Abrams. I tutaj tak, musimy pamiętać, że kilka lat temu, no dokładnie dwa albo trzy, chyba trzy, podpisaliśmy umowę na zakup dwustu pięćdziesięciu nowych Abramsów w tej najnowszej wersji. W tej wersji, która trafiła do służby u Amerykanów w dwa tysiące dwudziestym roku. I mowa tutaj oczywiście o Abramsie M jeden A dwa S E P V trzy. Najnowsza wersja, najlepsze rozwiązania, jakie były stosowane w Abramsach. Ale w międzyczasie doszło do pewnych wydarzeń, które spowodowały, że te wręcz kilkaset T siedemdziesiąt dwa odjechało. No i w ramach takiej pewnej rekompensaty za o wiele niższą cenę Amerykanie zaproponowali nam sto szesnaście czołgów M jeden A jeden F E P, czyli Abramsów jeszcze w tej starszej wersji, chociaż i tak bardzo nowoczesnej, które służyły w Marines. No i to jest duża zaleta, ponieważ akurat te egzemplarze nie były zużyte. One przed dostarczeniem do nas, pamiętajmy, że nie wszystkie jeszcze do nas dotarły, około sześćdziesięciu dziewięciu sztuk jest na teraz, a do końca tego roku, czyli do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, mają być dostarczone pozostałe z tych Abramsów M jeden A jeden F E P. Tutaj doszło do wielu zmian, ponieważ w czasie ich odświeżania, one były w rezerwie, no zmieniono wiele elementów, tak żeby były one w miarę nowoczesne. No w miarę nowoczesne ciężko tak powiedzieć o sprzęcie, który jest po prostu nowoczesny i ma bardzo duże możliwości. Więc do końca tego roku będziemy posiadać jeszcze sto szesnaście Abramsów M jeden A jeden. A w przyszłym roku, czyli dwa tysiące dwudziesty piąty i dwa tysiące dwudziesty szósty rok, mają do nas trafić te Abramsy już w wersji najnowszej M jeden A dwa S E P V trzy. Czyli docelowo jesteśmy pewni, że będziemy posiadać trzysta sześćdziesiąt sześć Abramsów. Pamiętajmy, że te M jeden A jeden no, za kilka lat będziemy musieli doprowadzić do tego standardu M jeden A dwa, żebyśmy mieli dostęp do części. Posiadamy ponad dwieście trzydzieści Leopardów dwa, które w wersji A cztery są modernizowane do wariantu P L.
a wersja A pięć najprawdopodobniej też będzie do tego wariantu dostosowana. Do tego mamy czołgi K dwa, których mamy posiadać na pewno sto osiemdziesiąt sztuk. Są to tak zwane gap fillery i tutaj one były dostarczane jako, nie chcę skłamać, ale część prawdopodobnie została zdjęta ze Stanów, zostały wyzerowane i nam przysłane, a tak to mają być to czołgi nowe. No ale tutaj nie będę twierdził, nie chcę Was okłamywać. Poza tym mamy te śladowe ilości T siedemdziesiąt dwa i sto ileś P T dziewięćdziesiąt jeden. Więc no, urozmaicenie jest. Oczywiście jeśli spojrzymy na przyszłość, to T siedemdziesiąt dwa zostaną wycofane albo zostaną po prostu przeniesione jako czołgi, które będą pozorować przeciwnika. To samo spotka najprawdopodobniej P T dziewięćdziesiąt jeden. Leopardy dwójki zostaną przez dłuższy czas, a do tych trzystu sześćdziesięciu sześciu Abramsów i stu osiemdziesięciu K dwa najprawdopodobniej dojdzie przynajmniej sto osiemdziesiąt K dwa, jeśli nie więcej. Tutaj można powiedzieć, docelowo mamy posiadać dwa rodzaje, dwa typy czołgów, Abramsy i K dwa, więc w końcu za ileś tam lat nawet Leopardy trafią do rezerwy. Miejmy nadzieję, że ta rezerwa zostanie zbudowana, ponieważ jest bardzo ważna, co możemy zaobserwować na wschód od nas. I tak przybliżając, można stwierdzić, że właśnie takie mamy czołgi. O każdym z nich kiedyś porozmawiamy więcej. Ci, którzy mnie znają z innego kanału, to no, doskonale mogą zdawać sobie sprawę, że tam potrafię o tych czołgach mówić długo, długo i jeszcze dłużej. No ale na dzisiaj koniec i zapraszam ponownie.